Sia. Yy, nowa gra. O Jezus Maria. Ale przystojnie. Paja zrobimy. O, pies. Mogę coś z nim zrobić? O, cześć, kim jesteś? Bardzo niemiły jesteś. Tu, tu, tu. O, ale piękna bryka. Mogę się w ogóle z czegoś okraść jeszcze? Dobra, wchodzimy do auta. Tak dokładnie kieruję się kierownicą. Nie! Nie picie przed i w trakcie jazdy. Ale piękny wjazd. Dobra, tam wychodzimy już. To ja już tu mam... No to... Ja tu mam rzeczy, no to ja już tu się osiedlam. Po co komu ten pokój? Przecież wszystko najlepiej widać tuż obok drzwi. Każdy o tym wie. A wy gdzie stawiacie komputer? Na dole? Czy na górze? Okej, dobra. To tu, to jest tutaj, to jest tutaj, to jest chyba tutaj i to jest tutaj. Dobra. O kurde. Okej, mamy odznaczyć dom w aplikacji mapy. Muszę pilnie zrobić toaletę. Ty faktycznie, toaleta to naprawdę potrzebuje rem- remontacji, jak nic. O, jest Steam! Dobra, pobieramy oba. Ten internet to udźwignie, to będę dumny. Eee, kupimy toaletę. A taką najtańszą i może jeszcze... Eee, a dobra, tam. O Jezus Maria, ile tu jest smacznego jedzenia. Soda? Sodę zawsze można pić, mówię wam. A może jednak pomniejszę populację sody? Czekaj, czekaj, czy ten blender mi czegoś nie powiedział? A se zrobimy streama. A no tak. A no jest! Jeden, dobra. A i mi wszystko jest normalnie, normalny dzień. Tu mamy? Zrobiłem toaletę, nie telewizor. No tak. A tu miejsce się akurat zwolniło. Dobra, streamujemy. Siema widzowie, mam was w dupie, dajcie hajs i koniec. Eee, nie zapomnij o... W pizdu, Jezus, co tu się dzieje? Nie, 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 nie. Y, O, C, L, Y, Y, O, C, L. Haker zablokował. <laughs> Haha, dobra. E, jestem taki znudzony. Gościu, dzieci się nie dziwi, od prawie dwóch godzin zamawiam jedzenie. Mogę jakoś zarabiać? I mean, jest coś takiego? Może muszę coś pobrać, czekaj. Komornik? Już? A zrobię toaletę na streamie. Okej, to chyba to.